Starostwo Powiatowe w Brzozowie było organizatorem mikołajkowej akcji zbierania książek dla pacjentów Szpitala Specjalistycznego w Brzozowie. Zbiórkę książek przeprowadzono wśród pracowników starostwa oraz w szkołach ponadgimnazjalnych, dla których organem prowadzącym jest powiat. Zebrano około 900 książek, w tym 300 to bajki dla dzieci. Przekazania książek w dniu 20 grudnia dokonał starosta brzozowski Zygmunt Błaż w towarzystwie pracowników starostwa, Świętego Mikołaja i Śnieżynek.
I myślę, że to jest bardzo dobry pomysł, bo osoby tutaj przebywające w trakcie leczenia no, mają dużo wolnego czasu i nie za bardzo mają z nim co zrobić, a tak to będą mogli, że tak powiem, skorzystać z tych malutkich biblioteczek, które będą na oddziałach i będą mogli, że tak powiem, ten swój czas jakoś pożytecznie zagospodarować.
W ten przedświąteczny czas Mikołaj odwiedził pacjentów szpitala, najmłodszych obdarował słodkościami i drobnymi prezentami.
Kochany panie Mikołaju, my tak czekamy każdej zimy. Dlaczego zawsze pan przychodzi do nas, gdy śpimy? Czy to już musi tak pozostać? Czy to jest w księgach zapisane? Ja od prezentu bym wolała spotkanie z Panem. I wiem od dzieci, że z radością chciałyby słuchać Pana głosów. W mróz ogrzejemy Panu uszy piosenką gorącą jak rosół. Hu, hu, ha, hu, hu, ha, nasza zima zła, ale zima z Mikołajem jest pachnącym ciepłym majem. Hu, hu, ha, hu, hu, ha, nasza zima zła, ale zima z Mikołajem jest pachnącym ciepłym majem. Zawsze bądź wśród nas, Mikołaju, Mikołaju, Mikołaju nasz.